Siemanko! W pierwszym... Cześć. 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 To jestem ja, Kucia. Pamiętajcie, kiedyś obiecałem, że będę wrzucał odcinki co dwa dni. Ale przez to, że po prostu no, nie miałem jak to zrobić, bo po pierwsze tamta modyfikacja coś mi się popsuła. Ladży mi? Ladży, ladży. Tamta modyfikacja mi się popsuła. No i tak. I to będzie nowa seria z ser... To będzie oczywiście... Fuck, mam laga, wypierdzieli. Nie. To jest nowa seria. Nazywa się Minecraft Pixelmon. Jak już, jak widzicie, już mam Pokémon. A jest to oczywiście tak, Jolteon i ewolucja Eevee dostałem. To mój pierwszy startowy, polecam, bardzo fajny. Krokodyl złapałem na cmentarzu. Jego, no też złapałem, tylko że jak był jego y, mniejszą ewolucję, nie pamiętam jaką. Vaporeon to akurat złapałem Eevee, miałem y, kamień ewolucji, no i Agrona. Mam jeszcze wiele, a w sumie pokażę wam, mam to w dupie, pokażę wam. Mam ich z dobre... Fuck! Mam ich tak z... Kurde, nie wiem ile ich mam, ale dużo ich mam, bardzo dużo. O, właśnie, jeśli będziecie zabijać Caterpie i Weedla, dostajecie nić i tę nić mo możecie sprzedać w sklepie za... Co to jest? Nie jest dobrze. Widziałem Jolteona, myślałem, że to mój, że go nie schowałem. A nawet go nie wystawiałem. Już biegnę, już biegnę, już biegnę, biegnę, biegnę. Okej, patrzcie. Tyle mam Pokemonów, tak. Tyle, tyle. Jeszcze tutaj dwa. Właśnie nie wiem, czy tego expić, czy nie. Taki łoś. Okej, no to tylko tyle na tyle. Dziękuję. Tyle na tyle. Dziękuję za obejrzenie. Zapraszam do like, lajkujcie, subskrybujcie i komentujcie. Napiszcie w komentarzu, a może wybiorę was do kolejnego odcinka. Na razie, cześć!